Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę B M W jeden sto szesnaście i, świeżo przywieziony z Niemiec. Pierwsza rejestracja kwiecień dwa tysiące siódmy. Silnik benzynowy, sto piętnaście koni. Sześciobiegowa skrzynia manualna, dwieście trzydzieści siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Przebieg prawdziwy, udokumentowany do samego końca. T I F niemiecki ważny do lutego przyszłego roku. Na wyposażeniu mamy cztery szyby elektryczne, elektrycznie regulowane i składane lusterka, e, skórzana sportowa kierownica, tempomat, czujnik zmierzchu, klimatronik dwustrefowy, kontrola trakcji, multifunkcyjna kierownica, podłokietnik z przodu. Auto jest bezwypadkowe, nie ma nigdzie rdzy. Posiada tam jakieś drobne ryski na lakierze czy minimalne przetarcia. No jest to auto kilkunastoletnie. Natomiast mechanicznie silnik, skrzynia biegów, sprzęgło, zawieszenie pracują bez zarzutów. Pełna dokumentacja serwisowa, wszystkie instrukcje obsługi, książka serwisowa. Pierwsze dwa serwisy A S O B M W, trzeci również, e, potem już nie, w sumie tutaj też dalej jest B M W, tylko po prostu inny. I dopiero przy przebiegu stu tysięcy kilometrów już to są niezależne, e, serwisy samochodowe. Ostatni wpis dwieście trzydzieści cztery tysiące w sierpniu tego roku. Bardzo dużo rachunków, od nowości. Wszystkie rachunki ktoś kolekcjonował, przekazał mi przy, przy zakupie. To jest wydruk z ostatniego przeglądu. Tylna klapa ładna, bez rdzy. Czujniki parkowania też są. Tutaj też klasyka. B M-ki, ten znaczek nie zawsze wraca. Trzeba by go było rozruszać. Auto jest przygotowane do rejestracji. Koszt zarejestrowania to sto sześćdziesiąt złotych w Wydziale Komunikacji. Kupujący otrzymuje fakturę w Atmarze, nie płaci skarbówki. To, co jest na wyposażeniu, to wszystko w aucie działa.
Tutaj mamy takie też zarysowanie na błotniku. No mówię, jakieś drobne ślady użytkowania samochód ma, aczkolwiek jak na swoje lata prezentuje się bardzo fajnie. No i co najważniejsze w tych jedynkach, nie kopci na niebiesko, co się często zdarzało w tych benzynowych silnikach. Tutaj jest w porządku, teraz jest różnica temperatur. Na dworze jest około tam trzech czterech stopni, także to jest normalne. Przy zakupie auta w cenie podanej na ogłoszeniu jest trzy miesiące gwarancji. Gwarancja obejmuje silnik, skrzynię biegów, pierścienie, zawory, uszczelkę pod głowicą. Chociaż mam nadzieję, że nic z tych rzeczy się nie zepsuje po, po zakupie, aczkolwiek no mówię, tak jak e, wszystkim moim klientom oferuję tą gwarancję, bo to jest auto używane. Tą gwarancję można wydłużyć do roku, nawet do, do dwóch lat. Wszystko jest kwestią dogadania się na miejscu. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Auto jest do obejrzenia w Ostrowcu Świętokrzyskim. Można przyjechać z czujnikiem, można jechać na stację diagnostyczną. Opony wielosezonowe w, w ładnym, w ładnym stanie, w dobrej kondycji. Po zakupie na pewno trzeba sobie wykonać serwis olejowo-filtrowy i można się cieszyć jazdą. Zainteresowane osoby zapraszam do kontaktu.